Przykra sprawa dzisiaj na tym przejściu, tutaj przed nami widocznym. O, jeszcze tutaj ech, widać ślady, pewnie ślady krwi, później neutralizowane przez strażaków. Na tym przejściu e, kilka godzin temu e, zginęła piesza. No cóż, według różnych przekazów, jakie znalazłem w internecie, pojawiły się głosy, że piesza przebiegała. Powiem tak, jakie to ma w tym momencie znaczenie, czy ona przebiegała, czy nie, nie przebiegała. Natomiast faktem jest, że to miejsce, to przejście dla pieszych, to cały ten odcinek yy, ulicy Kościuszki jest miejscem bardzo niebezpiecznym, jeżeli chodzi o poruszanie się pieszych. Piesi no nie tylko korzystają tutaj z przejść, ale korzystają również z miejsc poza przejściami. No a kierowcy, no cóż, no wielokrotnie tutaj byłem w takiej sytuacji, że na jednym, na jednym pasie, jadąc w jednym kierunku, zatrzymuje się, czy to ja, czy zatrzymuje się kursant, czy obserwuję przed sobą, że pojazdy z przeciwka się zatrzymują, a kierowcy w drugą stronę jadący, no za nic to mają. I tak się to do pewnego czasu, można powiedzieć, kulało. No i cóż, i mówiąc brzydko, ukulało się tak, że dzisiaj zginęła tutaj kobieta, zgasł jej płomyk. No i to jest bardzo, to bardzo przykre i kto jest winien, no nie mnie osądzać. Natomiast nawet jeżeli to jest, jest to przejście dla pieszych i jego okolica, więc no przykro mi, ale w takich warunkach i w takim miejscu kierujący naprawdę będzie miał bardzo, ale to bardzo trudno udowodnić swoją niewinność, nawet jeżeli by do, doszło w tym przypadku do jakiegoś właśnie wtargnięcia na jezdnię.